Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak wchłaniają się poszczególne witaminy. Zacznijmy od witamin A, D, E, K, czyli ADEK, i te witaminy, aby się wchłonęły, potrzebują obecności tłuszczu. Wchłanialność żelaza zwiększa witamina C, a szczególnie tego żelaza niehemowego, czyli tego trudniej przyswajalnego. Żelazo niehemowe jest w produktach roślinnych. Co zmniejsza wchłanialność żelaza? Żelaza wchłanialność zmniejsza herbata, oczywiście kawa i wapń. Tak, wapń. Więc nadmiernie po prostu nie należy łączyć żelaza z tymi składnikami. Aby żelazo ze strączków nam się wchłonęło, wystarczy je wcześniej namoczyć i wtedy podczas moczenia zmniejsza się ilość kwasu fitynowego, a kwas fitynowy właśnie zmniejsza wchłanialność żelaza. Następnie mamy witaminę D. No to jak już wcześniej powiedziałam, w obecności tłuszczy się wchłania. Aktywację wspomaga magnez, jak i również poprawia wchłanianie wapnia. Witamina D jest pomocnikiem w transporcie do kości. To poprawia wchłanianie wapnia. Wchłanianie wapnia poprawia laktoza. Więc ta laktoza nie jest aż taka zła, jak myślicie. Co hamuje wchłanialność wapnia? Fosfor, kwas szczawianowy. Kwas szczawianowy jest na przykład w szpinaku i w szczawiu. Oraz kwas fitynowy, który jest w strączkach oraz jest w otrębach. I powiemy również sobie o cynku. Wchłanianie cynku pomaga białko zwierzęce. Przyswajalność cynku zmniejsza żelazo oraz miedź. Pamiętaj, że tych składników nie należy eliminować, tylko po prostu ich nadmierne łączenie ze sobą może osłabić wchłanialność, co z tym idzie po prostu zwiększyć niedobory. Receptą na to jest spożywanie tych składników osobno albo w ten sposób, aby nie było na przykład za dużo jakiegoś składniku, który upośledza wchłanialność danej witaminy. No i co proponuję w odstępach czasowych. Pijemy kawę i mamy śniadanko bogate w żelazo i jeżeli chcemy, żeby to żelazo nam się wchłonęło, no to nie pijemy do śniadania kawy, tylko kawę powinniśmy ogólnie na ogół pić godzinę przed lub godzinę po posiłkiem. To bardzo ważne. Także godzinka, dwie godzinki wystarczy odstępu czasowego, aby po prostu umożliwić spokojne wchłonięcie się danego składnika do naszego organizmu. Jeżeli chcesz więcej takich tipów, zaobserwuj Harmonię Zdrowia.